Rozwijany przez Google system ChromeOS wraz z pracującymi pod jego kontrolą urządzeniami malują się jako czwarta siła na rynku komputerów osobistych dostępnych dla konsumenta domowego. Mimo tego uważam, iż platforma rozwijana przez giganta z Mountain View prezentuje sobą powolną ewolucję i zauważalną stagnację, gdzie prym wiodą dobrze znane i sprawdzone rozwiązania, a producenci nie porywają się w pogoń za eksperymentami, zarówno pod kątem warstwy sprzętowej, jak i oprogramowania. Producenci urządzeń z systemem Windows nieustannie zaskakują innowacyjnymi konstrukcjami, które nierzadko wyznaczają nowe standardy w swoich kategoriach. Microsoft od ponad dekady rozwija serię Surface Pro, oferując hybrydowe urządzenia łączące zaloty laptopa i tabletu zamknięte w lekkiej, kompaktowej i eleganckiej formie. Surface Studio dwa Plus to odważna odpowiedź na komputery all-in-one od Apple, wyróżniająca się dotykowym ekranem z obsługą rysika oraz unikalnym zawiasem umożliwiającym dostosowanie pozycji monitora do indywidualnych preferencji użytkownika. Asus, wprowadzając ZenBook siedemnaście Pro O L E D, przynosi trendy znane z urządzeń mobilnych do świata laptopów, oferując użytkownikom wyjątkowe doświadczenia. ZenBook Duo to z kolei propozycja dla osób poszukujących maksymalnej produktywności dzięki dwóm ekranom i bezprzewodowej klawiaturze, które można wykorzystać na wiele sposobów. W skrócie, dla każdego coś dobrego. Premiery nowych Chromebooków skupiają się głównie na stopniowej ewolucji podzespołów, takich jak wyższej jakości kamerki do wideorozmów, głośniki oferujące bogatsze i czystsze brzmienie, czy wydajniejsze procesory Intela i A M D. Ze świecą szukać modeli o intrygującym designie, jak na przykład R O G Strix G szesnaście dwa tysiące dwadzieścia cztery, a najbardziej ekstrawaganckim elementem wydaje się być wielobarwne podświetlenie klawiatury w modelach przeznaczonych dla graczy. Smartfony skutecznie wyeliminowały potrzebę posiadania komputera osobistego wśród szerokiego grona osób, tym samym stając się niejako synonimem komputera osobistego. Mimo tego nie trudno wskazanie szerokiej gamy zastosowań, gdzie poczciwy P C z Windowsem lub macOSem pozostaje po prostu niezastąpiony. Wiele wspomnianych zastosowań łączy wspólny mianownik – obligatoryjna obecność dedykowanego procesora graficznego, bez którego wydajność danego programu może być wysoce niekomfortowa lub może on zwyczajnie nie działać w ogóle. Jak ma to miejsce w przypadku popularnego wśród profesjonalistów i nie tylko DaVinci Resolve. Perspektywa rychłych zmian pojawia się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy to zapowiedziano linię Chromebooków opracowanych z myślą o gronie graczy. Lecz, wbrew powszechnym oczekiwaniom, urządzenia te przyniosły poprawę w zakresie odświeżania ekranu, podświetlenia klawiatury szeroką paletą barw oraz w kwestii łączności, a niespodziewanej wydajności syntetycznej. W tle pojawiały się coraz to kolejne doniesienia o trwających pracach, mających na celu wdrożenie obsługi procesorów graficznych firmy Nvidia.
w obrębie środowiska programistycznego Linux. Początkowe informacje wskazywały na układy serii trzy tysiące, a po upływie kilku miesięcy pojawiły się plotki o projekcie Hades, który miał już korzystać z chipu R T X cztery tysiące pięćdziesiąt. Tego typu urządzenie byłoby zdecydowanie pożądane nie tylko przez grono profesjonalistów, lecz również dla graczy preferujących rozgrywkę lokalną, zamiast za pośrednictwem usług typu GeForce Now. Tym bardziej, że w międzyczasie rozwijany był projekt Borealis, mający na celu zapewnienie wsparcia dla gier z platformy Steam. I choć finalnie Borealis jest dostępny na wybranych modelach Chromebooków, tak źródła jednoznacznie wskazują na zakończenie prac nad wdrożeniem obsługi układów zielonych. A szkoda. Przystępne cenowo urządzenia serii Plus wyróżniają się rozsądnymi parametrami technicznymi. Z drugiej strony, co rusz pojawiają się coraz to kolejne newsy wskazujące na premierę modeli wyrwanych, rodem z dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy to urządzenia potocznie zwane netbookami wciąż przeżywały swoją młodość. Ciężko nie zauważyć w tym nawiązania do historii tabletów z Androidem, których reputacja właściwie legła w gruzach przez wzgląd na niekompetencję producentów stosujących podzespoły uznawane za niewystarczające nawet dla smartfonów z niskiej półki cenowej. W przypadku urządzeń z systemem ChromeOS sytuacja nie jest aż tak dramatyczna, lecz wiele osób może wyrobić sobie bardzo niepochlebną opinię, właśnie przez wzgląd na korzystanie z tak ograniczonych produktów. Tym bardziej, że ChromeOS już dawno przestał być systemem tak lekkim i wydajnym, jak się go maluje, a urządzenia niegdyś szybkie niczym struś pędziwiatr, dziś są powolne niczym mucha w smole. Przykładów nie trzeba szukać daleko. Gdy w dwa tysiące dwudziestym roku kupiłem pierwszej generacji Dueta, byłem absolutnie zdziwiony wydajnością uzyskiwaną nie tylko w aplikacjach mobilnych, ale również podczas emulacji gier z konsol sprzed lat. Nie pamiętam już dokładnych szczegółów, lecz pierwszy ogromny spadek wydajności nastąpił wraz z dziewięćdziesiątym którymś, e, wydaniem, a gwoździem do trumny była rezygnacja z A R C plus plus na rzecz A R C V M. Pozostając w temacie, warto zwrócić uwagę na trwającą od lat stagnację w segmencie urządzeń dwa w jednym z opcjonalną klawiaturą. Po stronie mikromiękkich mamy serię Surface Pro oraz Surface Go. W sadzie Cupertino znajdziemy linię iPadów skierowanych dla zróżnicowanego grona odbiorców, natomiast u Google oprócz leciwych już modeli Duet trzy i Duet pięć, ciężko o inne sensowne urządzenie z tej kategorii. Co prawda Lenovo zaprezentowało nowy model z układem MediaTek osiemset trzydzieści osiem, który powinien obsłużyć gry mobilne i sprawdzić się do konsumpcji treści, lecz pod kątem architektury rdzeń jest o kilka generacji wstecz. A osobiście nie jestem zwolennikiem laptopów, zamiast których preferuję urządzenia dwa w jednym, łączące w sobie cechy laptopa i tabletu, bowiem takie połączenie zapewnia mi większą wygodę i uniwersalność. W czasie przygotowywania skryptów, pisania notatek i wzbogacania cyfrowej tablicy o kolejne informacje, czy podczas oglądania filmów i seriali, taki sprzęt sprawdza się jako laptop, a podczas przeglądania sieci, czytania mangi i manhwy godnie prezentuje się jako tablet.
Podczas gdy fora internetowe przeżywają zalew informacji odnośnie nadchodzących układów Intel Core Ultra serii dwieście, w świecie ChromeOSa dopiero niedawno pojawiły się modele z chipami pierwszej generacji. Podczas gdy serwisy technologiczne informowały o licznych zaletach komputerów z Windowsem, opartych na technologii firmy Qualcomm, w świecie ChromeOSa wciąż prym wiodą archaiczne modele, pamiętające nawet dwa tysiące dziewiętnasty rok. Co prawda dostępne są zdecydowanie nowocześniejsze i bardziej użyteczne rozwiązania, jak MediaTek Kompanio tysiąc trzysta osiemdziesiąt, lecz dostępność Chromebooków w nie wyposażonych jest mocno ograniczona. Co jest sporą stratą dla konsumentów, bowiem to właśnie architektura A R M może pochwalić się najlepszą wydajnością energetyczną. Wystarczy spojrzeć na czasy pracy na baterii osiągane przez MacBooki z układami serii M i laptopy z Windowsem wyposażone w układy firmy Qualcomm. Natomiast wracając do układów niebieskich, muszę przyznać, że subiektywnie uznaję niektóre Chromebooki serii Core Ultra za bardzo rozsądne i warte uwagi urządzenia. Co by nie być gołosłownym, Asus C X pięćdziesiąt cztery wyróżnia się ekranem dotykowym ze wsparciem dla rysików, najnowocześniejszymi podzespołami i rozbudowaną łącznością uwzględniającą złącze U S B C z obsługą interfejsów Thunderbolt czwartej generacji i pełnoprawnym portem H D M I dwa zero. W podobny sposób można wypowiedzieć się w kontekście zaprezentowanego przez Acera Chromebooka Spin siedemset czternaście Core Ultra. Niestety oba urządzenia należą do segmentu Enterprise i cenowo stawają w szranki z MacBookiem Pro, który może nie oferuje części wspomnianych rozwiązań, jak ekran dotykowy, wbudowane H D M I czy zintegrowana zasłonka kamerki internetowej, lecz kusi innymi aspektami. Projektując system ChromeOS, Google wyznaczyło sobie określone cele do osiągnięcia. Cele, które łatwiej zrealizować, dając sobie czas na dopracowanie sterowników dla poszczególnych komponentów urządzenia i poprzez wdrożenie stosownych usprawnień w obrębie samego systemu operacyjnego, zamiast poprzez dążenie do możliwie najszybszego zaoferowania konsumentom dostępu do najnowocześniejszych technologii. Mimo tego stagnacja urządzeń z systemem ChromeOS względem konstrukcji z Windowsem nie napawa optymizmem i może być postrzegana jako wskaźnik tego, jak to właśnie producenci postrzegają i traktują ten segment urządzeń. Bowiem o ile kilka modeli z segmentu Enterprise można uznać za realnie warte uwagi, tak zdecydowana większość urządzeń dostępnych dla przeciętnego konsumenta nie wyróżnia się niczym szczególnym i nierzadko oferuje gorsze podzespoły niż ekwiwalentny model z Windowsem, a na dodatek w mniej przystępnej cenie. Biorąc pod uwagę bardzo ograniczoną dostępność i rozpoznawalność marki w Europie, nie są to czynniki mające pozytywny wpływ na przekonanie do siebie nowych użytkowników. I w tym materiale to wszystko. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.